Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest dziesiątego listopada, dzień przed Świętem Niepodległości. Jutro będziemy właśnie świętować ten radosny dzień. Proszę Państwa, zaprosiliśmy tutaj dzisiaj Państwa, żeby jeszcze raz powiedzieć o idei Marszu Niepodległości, o tym, co się będzie jutro działo, jak będziemy ten dzień świętować i po to, żeby za Państwa pośrednictwem móc wszystkich Polaków do tego świętowania, do tego świętowania zaprosić. Proszę Państwa, no może na początek parę słów o tym, co się będzie działo. O godzinie trzynastej trzydzieści w parafii Świętej Barbary jest msza święta za ojczyznę, na którą wszystkich zapraszamy. A następnie o godzinie piętnastej, kilkaset metrów dalej, na Placu Konstytucji rozpocznie się Marsz Niepodległości. Marsz Niepodległości przemaszeruje ulicami Warszawy i zakończy, zakończy swój przemarsz pod pomnikiem Romana Dmowskiego, jednego z twórców, z ojców niepodległej, niepodległej Polski. Parę słów również może na temat, dlaczego właśnie w tym dniu chcemy uczcić również Romana Dmowskiego. Poproszę doktora Krzysztofa Kawęckiego.
Państwa, jak pan powiedział prezes, marsz oficjalnie zakończy się przed pomnikiem Romana Dmowskiego. To postać oczywiście bardzo zasłużona dla odzyskania przez Polskę niepodległości i myślę, że dość jest oczywiste, że tę postać chcemy przypomnieć i oddać również szacunek Romanowi Dmowskiemu i innym również działaczom ruchu narodowego, niepodległościowego, kombatantom, którzy walczyli o niepodległość. Ja oczywiście nie będę mówił o zasługach Romana Dmowskiego, bo to jest powszechnie dość znane, tylko pozwolę sobie przypomnieć, że w tysiąc dziewięćset szesnastym roku Dmowski uzyskał doktorat filozofii na Uniwersytecie w Cambridge. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku otrzymał doktorat honoris causa Uniwersytetu Poznańskiego i oczywiście jest sygnatariuszem konferencji wersalskiej w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. I niestety to, te wydarzenia, które, którego świadkami byliśmy wczoraj, próba wręcz powiedziałbym no, zbezczeszczenia pamięci Romana Dmowskiego poprzez ekscesy, które różne organizacje anarchistyczne, lewackie i osoby z nimi związane próbowały wczoraj podjąć. To jest oczywiście oburzające, powiedziałbym, taka edukacyj-, edukacyjne barbarzyństwo. I w związku z tym e, wydaje się, że jest to też porażka pewnie i polskiego systemu edukacji. I myślę, że e, Stowarzyszenie Marsz Niepodległości także podejmie działania w tym kierunku, żeby postać Romana Dmowskiego, żeby e, różne nurty niepodległościowe polskie bliżej przybliżyć. Mamy znakomitych historyków. E, w, naj, w najnowszej, z zakresu najnowszej historii Polski tutaj bardzo wiele w tym zakresie e, zrobiono, wiele napisano e, i myślę, że pewnie zwrócimy się do ministra edukacji narodowej, nowego ministra edukacji narodowej z jakimś apelem, żeby ta wiedza na temat Romana Dmowskiego stała się bardziej powszechna dla licealistów. My myślę, zwrócimy się również do wybitnych naukowców z Instytutu Pamięci Narodowej, ale nie tylko, którzy po prostu być może no, trzeba będzie wydać opracowanie dla uczniów szkół średnich, dla licealistów, żeby tę postać i historię ruchu narodowego przybliżyć, bo naprawdę trzeba również edukować po prostu tę młodzież i to jest również um, jakieś dla nas wyzwanie. Jeszcze tylko może chciałem powiedzieć, że Marsz Niepodległości jest dedykowany w tym roku, drugi Marsz Niepodległości dedykowany Polakom na Wileńszczyźnie, Polakom na Litwie. I to jest taki z naszej strony wyraz też i szacunku, i uznania dla walki Polaków o godność, o ich tożsamość narodową tam właśnie na Wileńszczyźnie.
Proszę Państwa, idziemy również pod pomnik Dmowskiego, by przywrócić pewną symetrię. O marszałku Piłsudskim, jak gdyby wszyscy pamiętają, jest on postacią oczywistą, jeśli chodzi o jedenastego listopada. Natomiast trzeba przypomnieć, że poza Piłsudskim był również Paderewski, był właśnie Dmowski, był generał Haller i inni. I dlatego chcemy jak gdyby ten, ten, ten fakt również podkreślić. Planowaliśmy pierwotnie, że marsz odbędzie się z placu Piłsudskiego do pod pomnik Dmowskiego. Takie, takie było pierwotne zamierzenie, by te idee jak gdyby połączyć właśnie od Piłsudskiego do Dmowskiego. Jednak jak wiecie Państwo, jest rozkopana Świętokrzyska w związku z przebudową metra. No i ze względów bezpieczeństwa, za możliwość zablokowania Świętokrzyskiej musieliśmy z tego zrezygnować. O idei marszu i o tym, dlaczego znalazł się w Komitecie Poparcia, poproszę, poproszę o zabranie głosu pana Stanisława Oleksiaka.
Proszę Państwa, mam przed sobą tę ulotkę, która jest w niewielkiej skali odzwierciedleniem plakatu. Muszę przyznać, że ten plakat przemówił do moich uczuć, do moich doświadczeń życiowych i stał się niejako motywacją do tego, żeby się odnieść do Marszu Niepodległości. Przypomnę, że czytam ten plakat wyborczy, ten, przepraszam, ten plakat nie prezentujący Marsz Niepodległości. Tamtą pomyłkę skreślamy, dobrze?
Tutaj ko- kolega właśnie prezentuje w okazałości, tak?
Skreślamy, dobrze. Ten plakat przemówił do mnie głęboko.
To ode mnie.
Prezentowane są na nim pokolenia tych, którzy maszerowali do niepodległości przez wieki, przez epoki całe. Moja wyobraźnia żołnierska postawiła mnie w tym szeregu. Nie tylko mnie, nas, moje pokolenia. Pokolenia żołnierzy Armii Krajowej. A więc tej armii, która wspólnie z innymi siłami zbrojnymi polskimi w kraju i za granicą wybijała się na niepodległość. Wychowany jestem w kulcie marszałka. Tak się złożyło. Rodzinnie i w szkole. Dlatego chcę mocno podkreślić, że dla mnie niepodległość, ten ostatni etap przed drugiej Rzeczypospolitej wiąże się z osobą marszałka. Myśmy realizowali kolejny etap. Prezentuje to ta piękna dziewczyna z opaską na prawym rękawie munduru. Powstaniec Warszawski. Prezentuje pokolenie żołnierzy Polski walczącej, Armii Krajowej. To przemówiło, powtarzam, do mojej wyobraźni. Ale tutaj mówię w tej chwili jako prezes Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. My jesteśmy organizacją, która podobnie jak Armia Krajowa jednoczyła ludzi o różnych poglądach politycznych, bo dla nas ideą przewodnią była niepodległość. Ta niepodległość nas łączyła. Ta idea była dla nas wspólna. Jej służyliśmy, odsuwając na bok nieporozumienia, inne kontakty. To może bardziej odnosiło się do pokoleń starszych niż do nas dwudziestolatków. Ale podkreślam, to co łączyło wszystkich, najmłodszych, najstarszych żołnierzy Armii Krajowej, to było, to był marsz do niepodległości.
Znalazłem się tutaj na odwrocie tej ulotki w komitecie w, jako członek honor, honorowego patronatu. Gdyby było tylko nazwisko Stanisław Oleksiak, to jeden z milionów ludzi. Dodatek prezes Świato- Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej od razu sprawia, stawia sprawę dla bardzo dociekliwych interpretatorów obecności związku w tym. Związek, powtarzam, jest organizacją apolityczną, propaństwową, niepodległościową, proniepodległościową. Stosowne oświadczenie kolega obecny tutaj, rzecznik prasowy, kolega Tadeusz Filipkowski przekazał, znacie je Państwo. Mojej obecności tu, na tym zebraniu. Nie wiem, czy będę maszerował, bo zdrowie mi nie, chyba na to może nie pozwolić. Natomiast moja obecność tutaj jest osobistym moim stosunkiem do samej idei niepodległości. Jestem zawiedziony. Otrzymałem tutaj cały szereg materiałów, maile i tam te różne teksty, które wyrażają zdziwienie, że ja się opowiadam za Marszem Niepodległości. Ja, ja wyrażam zdziwienie, że Marsz Niepodległości może być interpretowany w sposób zaprzeczający jego idei. Ja mniemam, że wszyscy, którzy organizują ten marsz, mają na myśli jedno tylko i wyłącznie: sprawę służby Rzeczpospolitej. Bo dla mnie niepodległość to nie tylko stan jakiś faktyczny. Niepodległość to także zobowiązanie. Niepodległość musimy stale mieć na uwadze i o nią dbać, czuwać, oddawać swoje najlepsze uczucia ojczyźnie niepodległej. Powtarzam, nie można, nikt odpowiedzialny nie może i nie powinien traktować mojej obecności, mojej deklaracji poparcia dla idei Marszu Niepodległości, tak wyrażonej, tak zilustrowanej, jako opowiedzenie się związku. Moi koledzy też, niektórzy będą z tym zgorszeni. Nie wykluczam tego. Ale mi się wydaje, że przedstawienie tego w sposób pełny, rzetelny, co powiedziałem, chyba wszystkim Jakiekolwiek wątpliwości wyjaśni, nie pozwoli nikomu na interpretację dowolną. Teraz sprawa zachowań. Mam nadzieję, zapewnienie od pana Roberta, że zarówno hasła, jak i sposób ich prezentacji, zachowanie się w marszu, oczywiście zależy od uczestników, ale w ogromnym stopniu zależy od organizatorów, że te wszystkie, może mogę to określić niezbyt dokładnie, znamiona tego, co się zacznie jutro o godzinie czternastej, że one będą wyrażane w sposób godny, że będą prezentowane zgodnie z ideą niepodległości, że nie będą uchybiały i uczestnikom, i samej idei. W ogromnym stopniu prezentacja tego, co się dokona jutro, publiczna prezentacja zależy od was, drodzy Państwo. Dobrze wiecie, dobrze wiecie, co może prasa. Ufam, że prezentacja, informacja, która ma ogromny, ogromne znaczenie wychowawcze. Wychowujecie przecież tym, co mówicie. Jak mówicie, co piszecie, co głosicie. To jest także służba niepodległej, to co robicie. Wielkiej niepodległej ojczyźnie. Nie wiem, czy powiedziałem to, co może was satysfakcjonować. Wypowiadam to, co mi w sercu gra.
Dziękuję.
Nadal jesteśmy na służbie i tę służbę pełnimy.
Dziękuję serdecznie, panie prezesie.
Szanowni Państwo, jutro będziemy świętować niepodległość i pod pomnikiem Romana Dmowskiego powiemy o motywach naszego świętowania oraz o wyzwaniach polskiej niepodległości. Dzisiaj na tej konferencji prasowej z mojej strony tylko dwa krótkie podziękowania i jeden ważny apel. Po pierwsze, dziękuję osobiście panu doktorowi Ryszardowi Oparze, który jest założycielem portalu Nowy Ekran, udzielającego nie po raz pierwszy gościny organizatorom Marszu Niepodległości i wspierającego inicjatywę Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Tak więc, panie Ryszardzie, nasz gospodarzu, dziękuję bardzo.
Po drugie, chcę także podziękować młodym warszawiakom, w szczególności kibicom Legii Warszawa, którzy wczoraj własnymi piersiami obronili pomnik Romana Dmowskiego, obronili pana Romana przed barbarzyńcami, o czym tutaj bardzo trafnie mówił pan doktor Krzysztof Kawęcki, wiceprezes Prawicy Rzeczypospolitej. Tak więc, drodzy nasi kibice, bardzo dobrze i tak trzymać. A teraz ważny apel do służb publicznych, w szczególności do policji. Jako organizatorzy Marszu Niepodległości apelujemy, aby policja umożliwiła godne oraz zgodne z planem przeprowadzenie naszej legalnej manifestacji. Nie może być tak, że rejestrowane tu i ówdzie pikiety będą uniemożliwiać przemarsz z Placu Konstytucji pod pomnik Romana Dmowskiego. Państwo polskie musi zdać egzamin. Państwo polskie nie może ponieść porażki i nie może doprowadzić do sytuacji, w której legalna wielotysięczna manifestacja będzie sztucznie zatrzymywana przez pikiety, które mają prawo być organizowane, ale nie mają prawa blokować przejścia. Gdyby utrzymywać taką logikę, to każdy z nas mógłby za chwilę zarejestrować pikietę pod drzwiami kancelarii prezydenta albo kancelarii premiera i dowolnie długo nie pozwalać wchodzić czy wychodzić do tego budynku z powodu legalnej pikiety. Otóż tak być nie może. Apelujemy, aby policja w sposób sobie właściwy, zgodnie ze sztuką profesjonalizmu, pozwoliła Marszowi Niepodległości bez zbędnej agresji, bez zbędnych przepychanek, bez niepotrzebnej polemiki, pozwoliła przejść w spokoju tam, gdzie ten marsz może zgodnie z uzyskanym pozwoleniem się znaleźć. Co więcej, chcemy, aby służby publiczne zachowały się bardzo konsekwentnie. Apelujemy także do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Jeżeli otrzymała sygnały o przyjazdach zorganizowanych grup zagranicznych, które chciałyby ingerować w manifestację dziejącą się w stolicy Polski, aby w sobie właściwy sposób te służby z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego na czele zadziałały, znają rozkłady pociągów, znają sposoby działania i przybywania do stolicy Polski zorganizowanych grup zagranicznych. Doprawdy można zadziałać tutaj cicho, bezpiecznie i zgodnie z porządkiem publicznym. Apelujemy o właściwe działanie do policji i innych służb publicznych. Dziękuję bardzo.
Pan Ryszard?
Ja tylko dwa słowa. Ja może nie mam takiego doświadczenia jak panowie przedmówcy. E, serdecznie dziękuję państwu za przybycie do naszej tutaj siedziby. Tu jest wspaniały, prawda, obraz Rejtana, który może symbolizuje dzisiejszą sytuację w naszym kraju. Chciałbym powiedzieć, że Nowy Ekran, który jest portalem społecznościowym, ma już dzisiaj kilka milionów użytkowników. Z największą satysfakcją i dumą popiera tego typu inicjatywę.
Ja szczególnie się cieszę, że to młodzież, właśnie nasza przyszłość naszego narodu, jest inicjatorem tak pięknych idei. Trochę się może wstydzę za swoje pokolenie. Ja wprawdzie nie brałem udziału w Powstaniu Warszawskim, ani nie byłem też członkiem, panie prezesie, A K, natomiast wiele osób z mojej rodziny było. Trochę się może wstydzę za moje pokolenie, że jesteśmy tak może za mało zaangażowani w sprawy dnia jedenastego listopada, które są tak ważne. Uważam, że to jest najważniejszy dzień być może w polskim kalendarzu. Kwestia tego dnia powinna wszystkich Polaków łączyć. Ja mam nadzieję, że tak będzie również jutro.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania ze strony Państwa?
Krzysztof Skórzyński, Fakty T V N. Trochę w nawiązaniu do pięknych słów pana Stanisława, ale to jest trochę życzeniowy apel. Możemy się spodziewać, pewien scenariusz wstępny nakreślić tego, jak będzie wyglądał ten jutrzejszy dzień i organizacje lewicowe już zapowiedziały blokadę tego marszu i pewnie dojdzie do jakiejś powtórki z, z tego, co się wydarzyło w zeszłym roku. Czy panowie są w stanie wziąć pełną odpowiedzialność za uczestników waszego marszu? Po pierwsze, że nie będą prowokować, po drugie, że nie pojawią się piaskowe mundury, że nie będzie hajlowania, mogę wymienić e, jeszcze długo. Czy panowie biorą pełną odpowiedzialność za to?
Panie redaktorze, nie było żadnego hajlowania, nie było żadnych takich ekscesów w zeszłym roku, więc nie bardzo rozumiem, skąd to pytanie. A jeśli chodzi o prowokacje, to proszę je skierować do strony, która owe prowokacje zapowiada, tak? Czyli do, do porozumienia jedenastego listopada, które zapowiedziało blokady. No, nie bardzo rozumiem, w czym miałaby być nasza prowokacja. Czy w tym, że w Święto Niepodległości organizujemy Marsz Niepodległości?
Nie, chyba w takim razie zostałem źle zrozumiany. Chciałem się zapytać, czy pan, jako współorganizator tego marszu, weźmie odpowiedzialność potem, ewentualnie, to, to, to też mówię o pewnych ewentualnościach, po, po tym, gdyby do takich prowokacji doszło w zeszłym roku też, umówmy się, w, w, na wysokości Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego, byłem tam, widziałem to, też dwie strony były zaangażowane w to.
Proszę pana, kolumna marszowa wyrusza o piętnastej z Placu Konstytucji, kończy się pod pomnikiem Romana Dmowskiego, tak? I ja za to zgromadzenie biorę odpowiedzialność. Za to, że ktoś może zechcieć gdzieś w centrum miasta czy, czy gdziekolwiek w Warszawie wszczynać jakieś burdy w Święto Niepodległości, odpowiedzialności oczywiście brać nie mogę. Natomiast mam nadzieję, wręcz jestem przekonany, że policja i służby porządkowe poradzą sobie z tymi problemami.
Chciałem się zapytać o to oświadczenie, które tutaj, które tutaj jest. Ja bym prosił, żeby pan zwerbalizował je. To znaczy, czy na stronie internetowej Krew i Honor zaproszenie na Marsz Niepodległości pojawiło się wbrew waszej intencji i, i poza waszą wiedzą?
Oczywiście. Proszę Państwa, Niestety doszło do tego, że właśnie organizacja neonazistowska zechciała się podpiąć pod Marsz Niepodległości przez publikację owego zaproszenia. Traktujemy to jako prowokację, traktujemy to jako znieważenie Marszu Niepodległości, znieważenie Święta Niepodległości. Zdecydowanie to potępiamy. Potępiamy wszystkich, którzy w Święto Niepodległości, a w jakikolwiek inny dzień, w jakikolwiek inny dzień e, chcieliby głosić hasła, chcieliby mieć cokolwiek do czynienia z, nazwijmy to umownie, wszystkim, co odnosi się do swastyki albo sierpa i młota, tak? Zdecydowanie, zdecydowanie to potępiamy. I na to w Polsce nie może być miejsca. To tyle.
W takim razie jeszcze dopytam o same hasła. Państwo są przekonani, że wśród uczestników marszu hasła czy neonazistowskie, czy chociażby takie jak zakaz pedałowania, o czym mówią organizacje lewicowe, się nie pojawią?
Proszę panią, na marszu spodziewamy się kilkunastu tysięcy ludzi. E, Oczywiście będzie służba porządkowa, będziemy, będziemy w miarę naszych możliwości pilnowali tych transparentów, natomiast myślę, że z hasłami nie będzie problemu, tak jak nie było w zeszłym roku, ponieważ jest nagłośnienie, które, w którym zestaw haseł patriotycznych, narodowych, niepodległościowych będzie podawany i tutaj jak gdyby nie widzę takiego zagrożenia.
Czy pe-, pe-, mógłby pan przedstawić pełną trasę tego marszu?
Ze względów bezpieczeństwa niestety nie możemy przedstawiać trasy przemarszu.
A czy znają panowie, e, czy państwo organizatorzy trasę, czy miejsca, w których będą kontrmanifestacje? Czy to zostało przekazane przez Urząd Miasta?
Mam, jesteś, jesteśmy w stałym kontakcie z policją, z Urzędem Miasta um, i jak gdyby nawzajem, nawzajem się na ten temat informujemy.
Chciałbym dopytać o tą trasę, pan coś na temat. To jest najkrótsza trasa, czy jakaś okrężna? Bo to jest bardzo blisko tego.
To jest właściwa trasa, proszę pana, na to, żeby godnie uczcić Święto Niepodległości w Warszawie.
Chciałem jeszcze zwrócić uwagę, że na pewno na Marszu Niepodległości nie będzie żadnych symboli e, faszystowskich czy nazistowskich. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że organizacje, które e, otrzymały zgodę, znaczy należy ubolewać miasta stołecz- Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy na kontrmanifestację, e, a nie ukrywają, że ich celem jest rozbicie po prostu tej manifestacji, że w tym otoczeniu właśnie w ubiegłym roku i, i powszechnie pojawiają się symbole komunistyczne, skrajnie lewicowe, symbole związane z systemem totalitarnym komunistycznym, prawnie w Polsce zakazane. Także raczej problem jest po, po drugiej stronie, że tam właśnie znajdują się symbole komunistycznego systemu zbrodniczego, powszechnie używane niestety. I na to należy zwrócić uwagę i też apelujemy do przedstawicieli władz publicznych i sił porządkowych, żeby po prostu na to, na te fakty reagowały.
A czy panowie macie informację na temat, przepraszam, ostatnie pytanie, na temat tego, że z, z umownej drugiej strony pojawią się przedstawiciele tej niemieckiej Antify albo jakiejś organizacji e, lewicowych z, spoza Polski?
To znaczy, proszę pana, w, na stronach niemieckiej, niemieckiej Antify, niemieckich anarchistów pojawiały się wezwania i zaproszenia do przybywania do Polski. Porozumienie jedenastego listopada, gdy w, w polskich mediach zaczęło być o tym głośno, wystosowało oświadczenie, w którym napisali Herzlich willkommen. A ja jadąc w sobotę z Wrocławia do Warszawy w pociągu musiałem skorzystać z toalety i wchodząc tam zobaczyłem właśnie wlepkę tam Antifa, Antifaszisten, prawda, Berlin i tak dalej, i tak dalej. Więc możemy się spodziewać, że jakaś grupa tych osób rzeczywiście się tam pojawi. Oczywiście żadnych pewnych danych nie posiadamy.
Mam pytanie, felietonista Niedzieli Marcin Masny. Czy wobec działań, które można traktować jako podżeganie do aktów sprzecznych z prawem ze strony lewicy, terrorystów, niektórych publicystów, środowiska obywatelskie, które panowie reprezentują, podjęły jakieś przeciwdziałania? Czy zwracaliście się do prokuratury, do, do właściwych służb Polski, czy też innych państw, żeby przeciwdziałać aktom sprzecznym z prawem, które być może nastąpią jutro?
Myśmy przygotowali bardzo wiele, bardzo wiele zawiadomień o zamiarze popełnienia przestępstwa, interpelacje do Rzecznika Praw Obywatelskich, interpelacje do odpowiednich służb państwowych w tej sprawie i tych tematów będziemy pilnować. Myślę, że kierowanie sprawy na drogę prawną okazało się skuteczne, przynajmniej w niektórych przypadkach, ponieważ myśmy po, po ubiegłorocznych ekscesach i nawoływaniu do, do fizycznej rozprawy z Marszem Niepodległości e, przez chociażby dziennikarzy Metra wydawanego przez spółkę Agora, e, wytoczyli kilka procesów z tego, z tego tytułu. One, one jak gdyby się, one trwają, tak? Są na jakimś wstępnym etapie. I muszę powiedzieć, że odniosło to taki skutek, że, że w, ja wprawdzie nie śledzę Metra, ale ponoć w tym roku, w tym roku już owa propaganda nienawiści na marsz, do marsz, w stosunku do Marszu Niepodległości nie była kontynuowana.
Jeśli można, jeszcze jedno pytanie, Radek Szaleński, Polskie Radio. Chciałem zapytać, jak macie zamiar reagować na ewentualne prowokacje? Czy macie już jakieś ustalenie w tym względzie?
My zamierzamy pilnować porządku kolumny marszowej. Ewentualne prowokacje, ataki na Marsz Niepodległości to jest sprawa policji, która ten marsz będzie zabezpieczać.
A państwo macie swoje służby porządkowe w trakcie tego marszu?
Mamy swoją służbę porządkową, tylko to jest służba techniczna, to nie jest, to nie jest, to nie jest służba ochrony, która będzie, będzie, yy, która ma, miałaby za zadanie z kimkolwiek się, yy, z kimkolwiek się, że tak powiem, konfrontować, tak? Więc to jest stricte techniczna służba porządkowa, która w razie potrzeby będzie zgłaszała ewentualne problemy policji.
Czy pan na ten jutrzejszy marsz zaprosiłby matki z dziećmi?
Oczywiście i wiem, że wiele, wiele matek z dziećmi, wiele rodzin przychodzi. Proszę Państwa, jeśli nie ma więcej pytań, to ja tylko powtórzę. trzynasta trzydzieści, parafia Świętej Barbary, msza święta i godzina piętnasta, Plac Konstytucji. Rozpoczynamy Marsz Niepodległości jedenastego listopada. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Przy, przy czym jeszcze chciałem może zaapelować, bo we wczorajszym wydaniu Wiadomości w pierwszym programie rozumiem, że przez pomyłkę została podana błędna informacja, która może zdezor- no, być przyczyną pewnej dezorientacji. Otóż zostało podane, że marsz o godzinie piętnastej rozpoczyna się z Placu Zamkowego, a nie z Placu Konstytucji. Apelowalibyśmy do redaktorów Wiadomości o sprostowanie tego w dzisiejszym wydaniu Wiadomości, ponieważ to również ma pewien wpływ na kwestie związane ze sprawnym przebiegiem tych uroczystości marszu.
Marszu.
Także raz jeszcze apelujemy do Wiadomości T V P, program pierwszy, o sprostowanie tej informacji, że marsz rozpoczyna się o godzinie piętnastej, ale z Placu Konstytucji.
Dziękujemy serdecznie.